Justyna, nie, Paulina.
Tak, Paulina.
Przemek. Nie będę z wami rozmawiał. Monika i Hiew.
Nie, Wódz! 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 Przez U otwarte i C.
Wszyscy gotowi? Oprócz Przewodnika nie ma.
Zaczynamy nasz program. Nie, przewodnik jest.
Picie wzięte. Fajne chmurki, nie?
Cicho bądź.
To może zawczasu załóż.
Monika, weź sobie sprzęgło w przerzutce załącz. Bo tak się przyglądałem nowej kasecie, a nie chciałem grzebać.
Ja nawet nie wiem, o czym ty do mnie mówisz. Ale dzięki.
No, wezmę to pod uwagę.
Kurde, na szosie można sobie tak usiąść, a tutaj to lipa. <laughs> Pod kątem.
Przepraszam, Piotrek. To zależy na czym, wiesz, ja.
Ile ty masz cali? 20?
23. To chcę tego multitula, trzymaj.
Dobra, Misza, róbmy to zdjęcie, jedźmy.
<laughs> No.
Bo stygniemy.
Stygniemy, no się jeszcze nie
Wiem, że ty nie lubisz zdjęć, ale wiesz, tu wszyscy przyjechali dla zdjęcia.
Wiem.
Już podjazd? Dobra, pierwszy podjazd za nami.
Tak, to możemy wracać.
Ile tak dojazdóweczki będziemy mieć?
A ja wiem, tu myślę, że z 3 km. Ale zaraz jedziemy tak, że już auta nie mogą wjeżdżać, szutrówka, potem już na szlaki takie.
A, no.
Gdzie poza nami i niedźwiedziami nie będzie nikogo.
Tutaj zaraz dojeżdżamy, zaraz się zatrzymamy, musimy doczekać na Michała.
<laughs> Właśnie widziałem, tak coś pusty ten...
Bidonu zapomniał.
No.
Ten. Zatrzymamy się tu koło mostu, także spokojnie wszyscy dojadą i zaczniemy podjazd.
Dobra.
Tutaj zaraz za tym mostem wjeżdżamy na stokówkę i od tego momentu będzie już cały czas w górę. I tylko bardziej w górę, aż do szczytu.
Cieszymy się niezmiernie.
Będzie tam jeszcze jedna przerwa, jak będziemy zjeżdżać ze stokówki na szlak.
A Michał chciał po prostu udawać takiego, wiesz, że nie potrzebuje nic, wiesz, picia i tak dalej.
Wiesz, to było ukartowane. Michał już pojechał, teraz Andrzej nas wystawi na jakiś pierwszy podjazd, po czym powie, że zapomniałem kurczę dętki.
No. Tak. Żeby to nie było na niego.
Myśliwym was wystawiamy na strzał.
Ja tam co jakiś czas będę te zjeżdżał do tyłu, patrzył jak tam jadą, nie?
No dobra, no właśnie miałem ci to właśnie tak zaproponować, ale skoro sam, żeby tak właśnie zabezpieczyć, no bo ja skoro muszę prowadzić, to od czasu do czasu ten tył zabezpieczyć.
No. No jasne, no. Rozgrzewka? Czekam na końcówkę.
Czekasz?
No. Daję, nie? <laughs> Za tobą już nie ma nikogo? Nie ma nikogo za tobą? Ale widoczek za wami jest piękny. Piłuj, piłuj. No my jesteśmy akurat na takiej dojazdóweczce na szczyt. Grupa szybsza pojechała właśnie z Michałem. Ja zamykam tyły, jedziemy ze swoją grupką. Właśnie na nich czekam. Myślałem, że tutaj ich troszkę dogonię, tą grupę Michała. Oni oczywiście na nas gdzieś tam będą czekać. No ale nie chcę, żeby tak było, żeby ktoś jechał sam, nie? Ja pożyczyłem maszynę od Grześka, którego gorąco pozdrawiam. Oczywiście rower z sklepu Bike Room, a jakże? Jak trek to musi być z Bike Roomu. Pozdro dla Bike Roomu oczywiście. Dobra, ja czekam na ekipę i będziemy cisnąć dalej. Jedzie nasza ekipa. Korba Team. Korba Team.
Wstyd dla korby.
<laughs> Czekaj, poczekamy na całą tą, na resztę ekipy.
Nie no, dopiero rozgrzewka. Jutro będzie fajnie się jechać, bo dzisiaj to człowiek taki zostanie.
Kurde, rozebrałbym się, ale jestem mokry, więc chyba to zły pomysł.
Nie, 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 to nie jest dobry pomysł, żeby się rozbierać.
Nie. Teraz to się trzeba ubrać bardziej, wiesz?
No.
Mimo powinno się coś...
Będzie wiatr?
Znaczy, nie, jeszcze nie.
No ładnie.
My teraz wyjedziemy tutaj na szczyt. To jest jakby założenie całej tej imprezy. Potem zjedziemy do, można powiedzieć, do tej drogi, nie? No wiadomo, nie tutaj, tylko tam dalej.
No tak.
A kto to, bo już teraz się pogubiłem, kto to prowadzi?
Piotrek Baran.
Piotrek.
Ten, co pożyczał rower z wypożyczalni.
Piotrek kolejny.
Kolejny Piotrek.
Za dużo Piotrków.
Piotrek. No. Piotra nie znasz.
No.
Coś... Czekaj.
On chyba siedział z nami naprzeciwko nas na śniadaniu.
A!
Tak, tak, tak.
Już teraz kojarzę.
No. Zawody! O! Muszę być pierwszy! <laughs> I nawet nagrałem! Woo!
Dobrze, że nie mam mikrofonu, nie korzystam z mikrofonu wbudowanego w GoPro, bo byście słyszeli tylko bicie mojego serca. Tak mi bije serce, że aż GoPro mi lata. Mamy pierwszy podjazd w terenie na szczyt. Jak widzicie, ekipa tam też prowadzi.
Najlepiej 60 km.
A to dopiero początek, a to będzie cały czas chyba tak, na sam szczyt.
Wiecie co, ja jednak wolę jeździć na szosie.
<laughs> No nie? No a na nagraniu dalszy ciąg sapania. Będziemy mogli użyć tych nagrań jako podkład dźwiękowy do filmów porno.
Takiego ciężkiego.
<laughs> No.
Zastanawiam, kto tak ciśnie.
Proszę?
Ja tutaj się tak zastanawiam, kto tak ciśnie, a to ty.
Piotrek?
No.
Nagrałeś rzeczywiście, jak się wyglebiłem?
Tak. Oznaczę cię nawet.
O, przepraszam.
Wydaje się najlepiej, nie?
Najdłuższy nick, tak? A nazwę sobie zrobiłem taką, jak sobie zrobiłem, bo mi się podobała.
A jaka jest ta nazwa?
Stan rowerowego zakręcenia.
No, bardzo krótki nick, nie?
Myślę, że to jest gdzieś połowa drogi do szczytu. Znaczy w sensie, ale nie oczywiście, tylko od tego momentu, kiedy wjechaliśmy do lasu.
No. Dawać, dawać, sekundy się liczą. <laughs>
Że ty to nagrywasz.
Nagrywam, bo ciśniesz, wiesz, jak rakieta. I Dominika z Piotrkiem cisną. To będzie tak zmontowane, że wszyscy dojechaliśmy w tym samym momencie, wiesz. Tylko pyk, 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 pyk.
Jak pierwsze wrażenia, grupa?
Teraz was pytamy, jak wrażenia?
Pierwsze wrażenia, wolę jeździć po singlach ogólnie, bo lepsza zabawa jest. Czy tu chodzi bardziej o flow, nie? A nie, że...
I tak z drugiego szczytu rezygnujemy.
Tak?
No.
Nie, to już wczoraj było takie założenie, że nie jedziemy przez tamten drugi szczyt, tylko tak omijamy go bokiem, taką stokówką jak to.
No. No.
Nie ma, a mówisz tutaj o Magurze?
O Magurze, tak.
To nie ma sensu.
Nie ma to...
Bo tam jest ostatnie 200 metrów, to jest ściana po prostu taka, że trzeba przesuwać się rower, przesuwać.
Czekan.
Czekan, tak.
<laughs> Słynny.
Używać roweru jak czekan.
Nie, tutaj jest tak zaplanowane, żeby wszystko przejechać.
Jadę bokiem. Korzenie. Monia, co jest? Myślałem, że żyga.
Zaraz byś leciał nagrać, nie? Ja bym leciał.
Chodź mi to do kamery powiedz i go oznaczę. <laughs>
Ty?
Po Krosna czy po...
Jest ten moment, kiedy zastanawiam się, dlaczego sobie to robię.
Teraz już za późno.
Okaleczę swoją duszę.
Chociaż ładnie można sobie tam zjechać będzie, nie?
Znaczy, Piotr, bez urazy, ale amator tutaj się może zniechęcić, nie? Monika, w wakacje jedziemy do Świeradowa.
Znaczy ja się nie zniechęcam, nie? Tylko ja po prostu nie jestem przygotowana jeszcze na takie.
Nie, nie, jak masz sobie... Ja mówię o słabej psychice, nie? Jakby ktoś, wiesz, jechał, a góry fajnie, to pozjeżdżamy,
No i piąta
A tu jeb, dzida tak od razu, nie?
nie? Nie, tu jest, do góry to jest walka czasami, nie?
To jest masakra. Ja wolę Świeradów, bo tam nawet jak masz podjazd, to masz no podjazd taki, nie?
Tak jak my byliśmy w Srebrnej i chcieliśmy na Wielką Sowę sobie pojechać, nie?
No.
Miało być 50 km.
No kurwa, 100 km w górę chyba.
Nie dojechaliśmy. 50 km, no ale tam taka wieża jest widokowa, nie?
No to ja tam wchodziłam chyba na Wielką Sowę. No, myśmy w zimie.
Ale masakra, kurwa, oznaczenia do pizdu tam. Pomęczyliśmy się, ta beczała czasami, nie? Już takie kurwa po prostu.
No jeszcze deszcz zaczął padać, kurwa,
<laughs>
No.
błota, błoto, no ja mówię.
Zaraz jeszcze tu zacznie padać i będziemy se wprowadzać tako, nie?
Nie, nie, to nie.
Będziemy siedzieć i płakać.
Tam jeszcze co chwilę wycinki, nie?
Gleba na glebie. Dobra, idziemy. <laughs>
Trzeba było sobie jeszcze jabłka wziąć.
Słowo klucz, idziemy.
Wymarsz!
Wymarsz, no. My rowery będziemy przez granicę, wiesz.
Przemycać!
Przy przemyt.
W ramach też mamy.
Tak. <laughs> Fajnie się jechało. <laughs> O panie.
Cześć chłopaki, co robicie?
Cycling Chief Tribe pozdrawia. <laughs> My myśleli, że to już tu. <laughs>
To jest ostatni obóz przed zdobywaniem szczytu, wiesz? To już tu jest
A.
To nie jest jeszcze szczyt?
A obozu pośredniego nie będzie?
Nie.
Nie, to już jest ostatni obóz przed, nie wiem, szczytowanie to może złe słowo.
Rozumiem, a czy za nami są jeszcze tragarze?
O kur... Prywatny fotograf? <laughs> A. Ja myślę, co to za zapach. A to klocki mi się przepalają. Czujesz? Jadę, jadę, myślę, co to za smród. A to hamulce. No.
No mówiłem, że jak tutaj w takim normalnym trybie zjeżdżamy, to są fioletowe tarcze, nie?
Taki.
To też bezcenne są te komentarze tych turystów, co idą na nogach czasami.
Gdzie wyście na te rowery?
No my już dzisiaj usłyszeliśmy, nie?
Pamiętasz dwa lata temu, jak wyjeżdżaliśmy na tą Magurę Stuposiańską, którą pomijamy, to tam rzeczywiście pod sam koniec to rower na plecy albo bierzesz rower i czekanujesz.
No. To przekonujesz, nie?
I tak, ja tam czekanuję tym rowerem, podchodzę, ślizgam się w błocie, a przeciwko dwoje ludzi wózek sprowadza.
Jo.
Z małym dzieckiem, dokładnie w tym błocku ślizgają się, tam ten wózek im tam wypada, to dziecko ten i do mnie tekst, gdzie wyście tymi rowerami wyjechali?
To było skrajnie nieodpowiedzialne.
<laughs> Ja byłem za bardzo zmęczony, żeby odpyskować, nie będę się z nim dyskusji, ale...
No my kontynuujemy zjazd. Piotrek na Insta Peter G. Spalił klocki sobie z tyłu już, stopił całkiem. <laughs> Więc jedzie tylko na przednim hamulcu. A jak ja to czuję taką spaleniznę z klocków, że szok. No. Drift. <laughs> Kurna, to się nagrywa ten drift, nie? Jak na mnie, trasa jest mega wymagająca, jak na razie. Zarówno przy podjazdach, jak i przy zjazdach.
Ale by poszło.
Do tyłu.
Rower by został jak...
Krzaki od razu. Nie, tu...
Moniki wąwóz był słaby. Muszę jej to powiedzieć, jak przyjadę. Twoje wąwozy to...
Będzie widziała, bo ja to nagrywam.
Tak?
No.
O, Monia, pozdrawiam.
Tak.
Mój wąwóz był słaby.
Dobra, tu będzie może... O kurwa! Ale bym wyjebał na ten. Na dupę, no.
O, jakby cały czas taki tam było.
To spoko, nie?
Tutaj uwaga, bo jest stromo.
A?
Stromo i kamienisto.
O Jezu.
Wow!
Panie, kurwa. Piotrek, to mamy już
No. Lajtowo. Puh. O. Lajtowe MTB. Grupa poniżej amatorskiej. Ja wiem, czemu Michał mi nie pozwolił gravelem tu jechać. O, koniki! Patrzcie, udaje prosa. Prosa udaje. Muszę was trochę pokazać, nie? <laughs> Pierwszy raz widać całą grupę. Nie no, drugi raz.
Tak, tu będzie podjazd pod schronisko kilka ładnych kilometrów.
Także można się posilić teraz.
Jakiś taki...
Amciu, amciu.
Cały czas taką szutrówkę.
I jesteśmy zadowoleni, że szutrówka. <laughs>
A czy możemy sobie w ogóle sami zrobić ognisko tam?
Możemy sobie sami zrobić ognisko.
No trzy dychy chyba drewno, nie?
Bo tam jest miejsce. Całe trzy dychy kosztuje drewno. I tam jest miejsce zadaszenie, nawet jakby zaczęło
No.
Super, myśmy tam wtedy mieli tak.
siąpić, to jest tak zadaszone, że ognisko się utrzyma.
No.
Naprawdę super. 5 metrów dalej jest san, cisza, spokój. No genialnie.
Ja byłem tam.
Polecam.
No Siusiu do siebie do pokoju, kurde, co ty
Protein, protein.
Nie proste tutaj.
Protein. <laughs> No spoko.
To z tyłu, Piotr, czy co?
Monika.
Monika jeszcze?
Ja się też rozebrałem, bo słońce przypieka.
No.
A miałem to przeciw...
Kurde, i tak się wszyscy obawiali tej pogody.
Co?
Jest idealne.
Ja patrzyłem tam 12-13 stopni miało być.
No i deszcz.
Kurwa, a tu 23.
Ja jestem po prostu zagotowany. Mam czapkę, a nie ten bandanę. Ja czekam na jeszcze kilka osób, bo obstałem, że tak powiem, tyły. Ścieżka przyrodnicza Połonina Caryńska. Akurat skończył się podjazd. Jedzie jeszcze z tyłu Piotrek i Monika. Oczywiście Piotrek i Monika byli na naszym zgrupowaniu w Międzyzdrojach. Maszyna jak na razie spisuje się wyśmienicie. Kapci nie było. Amorek, jak widać, bardzo dobrze ustawiony. Tak mi się wydaje przynajmniej. Licznik już wyłączyłem, no bo nie ma sensu. Co chwilę się zatrzymujemy. A ja tutaj autopauzę wyłączyłem, więc musiałbym ręcznie wszystko uruchamiać. Także dzięki, Grzesiek, za rower. Wyczyszczę go i ci na pewno chyba wymienię klocki. No, chyba słyszę ekipę. Albo i nie. Ale tereny są świetne. No na początku trasa była mega trudna. Oczywiście Michał, przewodnik nasz, podjechał wszystko sobie na rowerze, gdzie myśmy mieli problem nawet podejść na piechotę. Także skilla ma.
Daleko?
Idą instagramowicze, serduszkowy szatan, Monika Salińska. Zamykają ten peleton.
Peleton.
A! Tak szybko zjeżdżałem, wiesz. A my tam siedzieliśmy, nie?
Ej, ale my też chwilę staliśmy i taka pani szła i się pytamy, czy rowerzystów widziała.
Kicia.
Słuchajcie, tu można sobie uzupełnić jakieś płyny, bo mówiłem, że sklepu nie będzie, ale schronisko jest i jest normalnie woda, jakieś tam izotoniki, kola.
I magnesy piłam.
Jak...
<laughs> Masz magnesy.
Czemu nikt nie mówi, że są jakieś magnesy?
Czemu?
<laughs>
No, bym kupił chętnie sobie.
A nie masz pieniążka?
To są.
To tutaj.
No nie mam.
No to ja mam.
Piotr, synek.
Jesteś z Piły, to macie wszystko wspólne.
A, wspólne konto.
Tak.
Fakturkę później przyjmę.
Kajmany. <laughs> Fakturkę, no.
Fakturę podaję mi stałem, to kurwa.
A gdzie reszta w środku?
Nie stać na głupoty.
Daj.
Ale piwa nie sprzedają.
Kieszonkowe już dostałeś.
Ja pierdolę.
Rowery w błotku. Wyłania się Monia.
Ja ten, czempion podjazdów.
No. Ale na zjazdach śmiga.
Na razie jadę, zaraz będę sprowadzał. Dziękuję. No nie, przyjechalibyśmy na szosach. Szosy, gravele.
Tęsknię już za moją szosą.
Dobra, chodźcie, podłączymy się do nich. Nie będziemy tak jechać jak...
Nie ma nikogo z tyłu?
Przemek chyba jeszcze.
Góry podziwiaj, nie?
No.
Piotrek zwolnij, bo do 70.
Ale na pętlę bieszczadzką po takim asfalcie chciałbym przyjechać. Nie, w tym roku na pewno nie. Zresztą to jest już ostatni wypad, zgrupowanie, także fakt jest trudno. Miejscami mieliśmy takie trudne odcinki. Dla amatora no to praktycznie nieprzejezdne. Trzeba było prowadzić, no ale też kurczę taki fajny fragment mi się nie nagrał, gdzie udało mi się <laughs> przejechać. Tam chyba robił Piotrek zdjęcie, także to zdjęcie będę miał. Dobra, zjeżdżamy. Monia, ja tu poczekam na Piotrka. Przemek, jak wrażenia?
Bardzo dobre.
Wszystko przejechałeś, czy trochę było prowadzenia?
Nie, no było prowadzenie. A ten zjazd tam człowieku przejechałem prawie wszystko. W dwóch miejscach może tam się musiałem
Monia z tyłu tam jest, czy nie?
przebutować, ale bardzo fajna trasa. Nie, dla mnie było super te zjazdy. Na początku się bałem, kurczę, kamieni, a potem już jeszcze takich zjazdów nie jeździłem, ale no.
<laughs> Dziękuję.
Smacznego.
Co, żulka?
Nie, a właściwie.
Wiesz, skoro nalane. No. Co ktoś żelka?
Idź.
To pij. Dobra, tu będę pilnował tyły.
Ale to już chyba nie ma nikogo.
No my jesteśmy na tyłach.
No w sensie w ten tył. <laughs> No my już wyjechaliśmy właśnie na asfalcik. Pewnie pierwsza grupa już dawno dojechała, pewnie już się kąpią, a my ciśniemy na obiadek. No i już zapraszam Was na drugą część tego filmu z drugiego dnia zgrupowania CCT. Miałem mówić nad morzem, w Bieszczadach.